Nowa kamerka Full H D na U S B. Rozdzielczość optyczna dwa megapiksele, kąt widzenia kamery siedemdziesiąt dwa stopnie, długość kabla jeden metr, szklany obiektyw z osłoną obiektywu, automatyczne ustawianie, wbudowany mikrofon i kamerka elegancka, kurwa. Fajna na monitor. Zaczepiana, kurde, jest tutaj na ten. Na monitor elegancko. Można zaczepić. No. Elegancko kamerka. Jeszcze jedną mam, kurde, też. Ale ta już, kurde, swoje przeszła. Jest licho. O, tu jest druga. Ale ta już swoje przeszła. I już, kurde, słabo działa. A ta jest, kurde, Full H D. To ten obraz normalnie jaśniutki mam jak. Przez kartę moją nawet, kurde, widać igiełkę. Nawet każdego mojego piega widać. Jaki jest. No, wszystko widać. Kamerka elegancka. Zamówiłem sobie ją na Allegro. Uwa, ona kosztuje na Allegro, nie wiem, chyba czterdzieści, coś koło czterdzieści złotych. Kurwa chyba. czterdzieści złotych, nie wiem, żebym ja skłamać to nie wiem. Chciałem jeszcze zobaczyć, ile to kurwa. Przyleciał papier, kurwa, ile to ona kosztuje? czterdzieści cztery złote, no. Um, czterdzieści cztery złote i pięć groszy. pięćdziesiąt złotych niecałe, nie? Kurwa, elegancka kamerka. Można, obiektyw, kurwa, jest na obiektyw, żeby sobie zamknąć, o na przykład tu. Jak się nie używa, to można ją zamknąć, kurwa, elegancka kamerka. Ta to już swoje przeszła, się już napracowała. Ale ta to była za dwadzieścia złotych, to słabo jak. A ta to już jest, kurwa, moc kamera.
Full H D to już jest jakość obrazu elegancka. Na U S B, kurwa, co tu pisze jeszcze? Blu-ray. No jest, kurwa, L E D cover. Clip on screen mam. siedemdziesiąt dwa stopnie. No, obie, elegancko, fajna. Kurwa, do takiego domowego użytku to sam raz. Na laptopki to. Jest do kamery na laptop, że na tablet to. No, do mojego komputera elegancko na monitorku sobie założę. Tutaj elegancko, zaraz, zaraz zobaczę, jak na monitorze będzie wyglądać. A, na monitorze tak wygląda. Tu ma kąt, kurwa, nachylenia. siedemdziesiąt stopni, kurwa, można sobie ustawić. Kurwa, i elegancko. A. Elegancko kamerka będzie, kurwa, Full H D. Opcja. Pisze Full H D, nie? No. Tak to elegancko mamy. Jeszcze nawet mnie widać na monitorze. Nadaję, o jestem, widać mnie. Nadaję tam na tym, na stronie. I mnie widać, o, macham rękami. No lecę tam na żywo, nie? No. Wszystko widać elegancko. Elegancko kamerka. I można i no działać. Teraz zobaczymy, ile wytrzyma, kurwa. Jak z dwa lata tylko, to tam dupa. Przynajmniej tak z pięć lat powinna wytrzymać. Kurwa, zobaczymy, jak długo wytrzyma. Bo jak dwa lata to nic. A jak z pięć to... No, mnie widać, nie? Bo jak z tym, kurwa, siedzę, profesor macha ręcami, to to leci na żywo tam. Na stronce jeszcze. Na portalu lecę. Z kamerkami. No to wszystko. Lajkować, kurde, i dalej go, żebym więcej wam nagrywał, bo ja nie będę tam lajkować, to kurwa przestanę nagrywać, bo co to będę nagrywał za darmo, kurwa, i co z tego będę miał? Lajkować mi tam, kurwa, szybko i komentować. Na razie, ludziska.